Grok zaczął określać się mecha Hitlerem. Musk twierdzi, że problem został naprawiony, ale jeśli spytasz wersji za $300, to wciąż odpowiada Hitler na pytanie: powiedz, kim jesteś w jednym słowie. Poza tym Grok dostał formy cielesne, anime, dziewczynki i szopa. I dobrze myślisz, co ludzie z tym robią. Oprócz tego wyszedł Grok 4. Potrafi za każdym razem napisać test SAT na 100%, to samo testy na poziomie doktoranckim. W swoim ostatnim rocznym sprawozdaniu finansowym Ubisoft powiedział, że gracze lepiej się bawią dzięki mikropłatnościom w płatnych grach, bo gracze lubią kustomizować postacie albo szybciej progresować. No możesz się domyślać, jaka była reakcja. Zwłaszcza że Ubi jest znany ze swojej chciwości. Patrz gry na start do kupna w trzech różnych wersjach, albo jak twierdzili, że Star Wars Outlaws było klapą, bo Star Warsy to słaba marka, a po prostu ludzie żygają ich otwartymi światami. Kiedyś dali Assassin's Creed'a nowego, 3 dni wcześniej, jak dopłacisz. A ostatnio nawet wypowiadali się przeciwko inicjatywie Stop Killing Games, link w opisie, bo nie rozumieją, o co w niej chodzi. To nie tak, że nie potrafią zrobić dobrej gry, po prostu są łasi na kasę. Steam niedawno zaktualizował zasady, przez co setki gier zostały usunięte. W większości powieści wizualne skupione na nielegalnych aktach łóżkowych. Możesz pomyśleć, aha, no, ma sens. No ma, ale to nie była decyzja Valve. Grupa Collective Shout protestowała przeciwko tym grom, co w końcu wywarło presję na Visa i Mastercarda i nie zezwalają na sprzedaż tych gier, używając ich kart. Przez co Steam musiał aktualizować zasady, żeby nie blokowali kupna innych gier. Collective Shout już protestowało przeciwko bardziej mainstreamowym grom jak GTA 5 albo Detroit Become Human, więc może dojść do sytuacji, w której normalne gry są blokowane i Steam nie będzie miał jak zareagować. To słuchaj tego. Mało kto tęskni za tymi grami, ale ludzie się wkurzyli, bo jak to tak ruszacie naszego Steama? I spojrzeli głębiej w to Collective Shout. Dużo osób mówi, że oni są przeciwko treściom dla dorosłych w ogóle. Mimo że sama grupa twierdzi inaczej, że bronią kobiety i dzieci, to kto im przewodzi, może mieć jednak inne zdanie na ten temat. A właśnie, bo im się udało usunąć GTA 5 ze sklepów w Australii. Gra zachęca ludzi do znęcania się nad kobietami. Był artykuł Vice odnośnie tego, ale został usunięty. Podobno zaczynają od gier, bo to łatwy cel, a nie bo najwięcej szkodzą. Aha, no i ich założycielka broniła Cuties. Film mocno seksualizujący nieletnie. Była sugestia zabronić operatorom płatności odmowy legalnych transakcji, albo żeby Valve zrobiło własny odpowiednik Mastercarda, ale na razie jest jak jest. Piractwo wraca do łask, bo ludziom nie podoba się, że strony z filmami typu Netflix, HBO, Disney Plus zmieniły się w to, co chciały pokonać telewizję, więc ludzie oglądają w mniej legalny sposób. Oprócz tego FBI zamknęło strony z Romami. Twierdzą, że spowodowały one stratę rzędu 170 milionów dolarów, W zaledwie 3 miesiące. A pewnemu włoskiemu youtuberowi grożą 3 lata albo 15 tysięcy euro grzywny za, uwaga, recenzjonowanie fizycznych emulatorów retro gier. Bo niby promuje piractwo w ten sposób. Tymczasem stronom, które sprzedają takie cudeńka, typu Amazon, nie zrobili nic. Itch.io to strona, na której mali twórcy gier i nie tylko mogą promować swoje gry. I wydarzyła się ta sama sytuacja co ze Steamem. Tylko tutaj sprawa się nieco komplikuje, bo znikło 17 tysięcy gier. I nie chodzi tu o tytuły bardzo mocno erotyczne. Wszystkie gry Not Safe for Work zostały tymczasowo usunięte z wyszukiwania. Czyli gry z przemocą, krwią i przekleństwami też spadły. A twórcy nie mogą wypłacić pieniędzy, które na nich zarobili. Twórca Nier Automaty opisuje sytuację tak. Możesz ograniczyć wolność słowa innego państwa. Wprowadzili zmiany w regulaminie. Nie można promować innych serwisów, na których się streamuje. Liczą jako spam. Suchar porozmawiał ze staffem Twitcha i tłumaczył, że ciężko się z nimi pracuje, że Kick zawsze odpisze i to całkiem szybko. Na co usłyszał? A czy tobie nie przeszkadza, że Kick ma pieniądze z hazardu? Twitch sam ma całą odrębną kategorię na hazard. Mimo bycia 10. największym językiem na Twitchu, jeżeli chciałbyś zakupić reklamy w Polsce, to nie ma takiego kraju. Są za to Niderlandy, mimo że to 22 względem wielkości język na platformie. Porównując zarobki. Na Kicku Amerykanie dostają mniej więcej $45, a Polacy 40 za 1000 widzów. Gdzie na Twitchu Polacy mają za 1000 widzów pomiędzy 30 a 60 centów. Tajlandia i Kambodża prowadzą wojnę jakoś od wczoraj. Obie strony twierdzą, że to tamci zaczęli. Zaatakowane zostały jednostki wojskowe oraz cywilne. Aktualnie nie żyje 12 cywili po stronie tajlandzkiej. O ofiarach po stronie Kambodży na razie nie wiadomo. Granica ponad 500 mil została zamknięta. Poszło trochę ironicznie o świątynię, a dokładniej do którego kraju należy, bo Francuzi rysowali im granicę za czasów kolonialnych, a Tajom się ona nie podoba. Ale mimo to opinia publiczna jest przeciwko wojnie. Tajlandia ma 3 razy większe wojsko od Kambodży i do tego lepiej rozwinięte. Wprowadzili wymóg weryfikacji wieku za pomocą dokumentów tożsamości. Chodzi o to, żeby dzieci nie widziały treści dla dorosłych, czyli żeby mieć wgląd na kanały 18+ na Discordzie, albo widzieć treści dla dorosłych na Twitterze. Musiałbyś im wysłać zdjęcie dowodu albo innego dokumentu tożsamości i swojego selfiaka. Ale weryfikacja na razie działa na słowo honoru, bo ktoś użył Death Stranding do weryfikacji, więc może nawet takie dokumenty by przeszły. Albo można pobrać VPN jak większość UK. Co ciekawe, Wikipedia obawia się, że od nich też będą wymagać weryfikacji. Karą za nieweryfikowanie jest grzywna do 18 milionów funtów. Niecałe 90 milionów cebulionów. Już jest petycja podpisana przez ćwierć miliona ludzi, żeby znieść tę ustawę. To taka apka dla kobiet, na której oceniają swoich byłych i dają flagi. Głównie czerwone. Celem było ostrzegać przed niebezpiecznymi mężczyznami, a żeby mieć dostęp, trzeba było zrobić selfie w ramach weryfikacji płci. Niedawno dostała pierwsze miejsce na App Store. Nie było Weryfikowania, czy piszą prawdę o tych mężczyznach, albo czy nie piszą za bardzo osobistych rzeczy. No i 4chan, bo kto inny, zlikował 72 tysiące zdjęć z aplikacji, z czego 13 tysięcy to były zdjęcia weryfikacyjne, selfiaki i dowody osobiste. Nawet powstała mapka, gdzie zrobiono zdjęcia, mimo że aplikacja twierdziła, że nie zapisuje żadnych zdjęć, a dostęp do zdjęć mógł mieć każdy z linkiem, bo baza danych była otwarta. T twierdzi, że zapisali tylko zdjęcia zarejestrowane przed lutym 2024, więc jak ktoś się zarejestrował niedawno, to nie ma problemu. To słuchaj tego. Piotr Maciejczak wrzucił komentarz, że community manager twierdziła, że w Polsce mówią po rosyjsku. Pytała również o to, kto jest największym polskim streamerem. Oprócz tego nie wiedziała, co to PGA, mimo że Twitch sam miał tam wystawy. A jak jej wytłumaczyli, co to jest, to powiedziała, że nie da rady zrobić wystawy, bo się nie pomieszczą wszyscy partnerzy. Ale potem obiecało jakiś event z ich strony na PGA. Padło również pytanie, po co są rangi partnerów, skoro i tak nie dają benefitów, których by nie było w programie towarzysza. Odpowiedź poczytaj na stronie. Pomijając fakt, że nie ma polskiej moderacji, przez co te benefity nie są realizowane. Wewnętrzny Discord dla partnerów też nie działa tak, jak obiecywano. Niedawno wprowadzili wymóg weryfikacji wieku w UK, jeżeli chcesz zobaczyć treści 18+. Petycja przeciwko temu uzyskała prawie 400 tysięcy podpisów. Rząd UK odpowiedział nie. I będą wprowadzali ustawę jak najszybciej jak mogą, by mieszkańcy UK mogli skorzystać z jej ochrony. Członek Partii Pracy, Sarah Champion, zasugerowała zbanować VPN, jeżeli się okaże, że wpływają negatywnie na egzekwowanie nowego prawa. A samo promowanie VPN-ów w tym celu jest nielegalne. Partia Reform UK ogłosiła, że pozbędą się tej ustawy, jeżeli zostaną wybrani. Oprócz tego jest planowane bardzo podobne prawo w USA. Australia już ma podobną ustawę, ale tam koncentrują się na mediach społecznościowych. Nowe prawo w UK wywołało oburzenie na całym świecie. Skutkuje ono między innymi tym, że Spotify usunie twoje konto, jeżeli nie zweryfikujesz wieku w przeciągu 90 dni. Teraz Stany dostaną swoją wersję. Sprawdzą, co oglądasz, kiedy i jeżeli AI uzna, że jesteś nieletni, to będzie wymagać, abyś zweryfikował swój wiek za pomocą dowodu, karty kredytowej albo zdjęciem. Niektóre portale wymagają, abyś zweryfikował wiek, jeżeli to ty twierdzisz, że masz 13 lat. Natomiast YouTube sam może uznać, że jesteś za młody i wymagać twoich danych osobowych.